Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.
Jesienny czas budzi odległe wspomnienia. Joanna Fabisiak pamięta o nas.
Joanna Fabisiak łączy ludzi.
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze
O, dziękuję, dziękuję. Nie, ja wiem, że ty nie przelewasz z pustego w próżne.
Jeszcze będzie normalnie.
Joanna Fabisiak łączy ludzi.
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie.
Pani Joanna lubi dzieci, ma bardzo dobry z nimi kontakt. Pomogła mnie i wielu innym matkom.
Jeszcze będzie normalnie.
Joanna Fabisiak łączy ludzi.
Jeszcze będzie przepięknie.
Rozpoczynam właśnie studia na uniwersytecie. To także dzięki pani Joannie wyszedłem z domu, poznałem świat, mam wielu nowych przyjaciół.
Joanna Fabisiak łączy ludzi.
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie.
Chcemy spełniać marzenia, chcemy nowoczesnej Polski. Dlatego wybieramy panią Joannę.
Jeszcze będzie normalnie.
Joanna Fabisiak łączy ludzi.